Dzisiaj będę montował Bluetooth w takim radiu Mercedesa. To jest moje prywatne radio i postanowiłem sobie zamontować Bluetooth. Będę montował moduł taki. Bardzo fajne są te moduły, malutkie. Nie zajmują dużo miejsca w środku i tak będzie to działało na zasadzie takiej, że będę wkładał pustą kasetę po prostu bez taśmy i będzie się aktywować Bluetooth, będzie pobrany sygnał z płytki 5V, bo te Bluetooth można zasilać 5 V. Te moduły i tam są pola lutownicze. Nie wiem, czy to będzie widać. No, nie wiem, czy tak wyostrzy. O, te trzy pola. To są sygnały do wzmacniacza, do procesora dźwięku. Tu się posiłkowałem schematem do tego radia. Bardzo swoją drogą super schemat jest. Jest dosyć dokładny, wyjścia są ładnie opisane. Czego nie zrobię na pewno teraz, to nie pominę mechanizmu, bo nie mam kontaktronu. Chciałem zrobić, bo nie chcę tracić mechanizmu. Można wywalić mechanizm teoretycznie i zrobić emulację jego, ale nie chcę tracić możliwości słuchania kaset, dlatego będzie pusta kaseta, która po włożeniu uaktywni moduł. Docelowo planuję zrobić kontaktron w kasecie, tutaj zamontowany z tyłu, jak kaseta wjeżdża, który będzie załączał moduł Bluetooth, bo teraz będzie działało tak, jakby pominięta będzie ścieżka z kasety, z głowic i nie wiem, czy to zadziała jeszcze do końca, bo widziałem różne przeróbki i albo są odcinane w ogóle sygnały z kasety, albo widziałem też, ktoś próbował robić i robił tam zwarcie na niektórych pinach z głowicy. Nie wiem, co to miało na celu i czemu tak to zrobił. Jakby wyjście z głowicy, które idzie do procesora, miał zwarte, tak, jeśli dobrze pamiętam, to tak to było. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tymczasem zabieram się za lutowanie. Nie będę nagrywał procesu lutowania, bo rozładował mi się telefon, którym nagrywam normalnie. Pokazać jeszcze, że to wyjmę. Już mam wypięte. O, tutaj z jednego pinu. To jest pin numer... Wyostrzaj.
Pin to jest CC mod. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 10, 11 chyba to był. Ten tutaj, o. Może tak. O, uciekła kamera. To jest tutaj pojawia się 5 V w momencie, kiedy wsadzamy kasetę i uruchamia się silnik. Masa będzie gdzieś prawdopodobnie z obudowy wzięta, ewentualnie z tego złącza, bo tutaj też jest masa. Ale na obudowie też jest masa. I będziemy testować, czy to ruszy w ogóle. A tutaj są te pola lutownicze. Nie chcę tu za bardzo grzebać, bo mam to podłączone pod zasilanie teraz. To są te pola lutownicze i teraz nie pamiętam. Jeden jest masowy, a dwa to jest lewy, prawy kanał. I myślę, że jak to poskładam, to dogram resztę, czy to działa, czy nie działa. Także do zobaczenia za chwilę. Ok, sprawa wygląda tak. Mam polutowane. Tu jest ten moduł. Zasilanie jest wzięte z kasety, ale w momencie, dopiero gdy włożymy kasetę, załącza się moduł Bluetooth. Tak jak mówiłem wcześniej, zasilanie jest wzięte tutaj z tej płytki, z radia, z odtwarzacza kasetowego. Tam jest i masa na tym złączu i pojawia się 5 V po włożeniu kasety. Tam są pola lutownicze, do których, tak jak mówiłem wcześniej, wlutowałem się sygnałem z Bluetooth. Lewy, prawy kanał, masa. I teraz działa to w następujący sposób, że uruchamiamy radio.
Utworu przed chwilką słuchaliśmy, zrodziła się z powolnego rozpadu związki artystki oraz determinacji, by wyjść z tego doświadczenia silniejszą.
Radio normalnie leci. Przełączamy na kasetę.
A najnowszy
Mam uaktywniony jakby mechanizm, co prawda bez kasety, ale o, teraz było, nie wiem, czy było słychać power on. Jest connecting i teraz włączymy jakąś muzykę z YouTube'a i normalnie gra. Teraz to tylko upchnąć i jak przełączymy na przykład na drugą stronę, nic to nie zmienia, dalej gra. Przełącza się po prostu, rozłącza się i łączy się na nowo moduł Bluetooth. I muszę jeszcze raz uruchomić, bo rozłączyło na drugim urządzeniu.
Ale generalnie działa wszystko. I faktycznie teraz, o, jeszcze rozłączając daję na wysuwanie kasety. Jak widać, wysuwa kasetę. Tak samo, tylko teraz mi się nałoży sygnał, jak wsadzę kasetę i Bluetooth. Jest minus taki, że będą się nakładały sygnały. Ale teraz jakaś tam, nie wiem, co to za kaseta jest i jak puszczę Bluetooth, to się nakładają jakby sygnały. Chciałem tego uniknąć właśnie przez to, że kontaktron z kasetą, w której jest magnes zamontowany, rozłączałby Bluetooth, załączałby Bluetooth. Tak, kontaktron, gdzie by była kaseta, załóżmy, tam jest dość dużo miejsca i kaseta jakby wjeżdżała, jakbyśmy umieścili gdzieś tutaj magnes, tam na płytce kontaktron, tam gdzieś kontaktron i w momencie, gdyby ta kaseta wjeżdżała, dopiero by się zasilanie załączało modułu Bluetooth. No a obecnie te sygnały się muszą nakładać i tutaj to taki głośniczek tylko na próby. W każdym razie działa to. Cieszę się bardzo, że udało się to zrobić, bo zależało mi naprawdę na tym, żeby jednak kasety też działały. Nie chciałem tracić oryginalnych funkcji tego radia. I no zobaczymy, jak to będzie w samochodzie grało. Ok.
Pola agresor poszukiwany listem gończym trafił w ręce mundurowych. 36-latek usłyszał 4. Mężczyzna trafił już do więzienia za popełnione przestępstwa.
Teraz się rozłącza.
Grozi mu dodatkowa odsiadka. Miasta, gminy.
Czekamy chwilę, aż się połączy.
Przełączając na radio albo
Biała kamiennik,
wyciągając kasetę,
Konkurs pokazuje.
Bluetooth się rozłącza. Teraz możemy jeszcze jakąś kasetę starą, normalną kasetę wsadzimy. Co prawda się nałoży sygnał, ale kaseta będzie działała normalnie. Po prostu nie łączymy, nie puszczamy muzyki z Bluetooth. Chcę to pominąć, ale tak jak mówię, nie mam kontaktrona jeszcze. Po prostu kontaktron będzie rozłączał.